Cześć, witajcie, ja jestem Daniel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj będziemy sobie grali jako piłeczka golfowa. No dzisiaj ze mną Panda nie ma, no dzisiaj sobie sam nagrywam odcinek. Oczywiście jeśli odcineczek wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji. No i dobra, lecimy. Tutaj, o dobra, checkpoint się zaliczył. Okej. Podobno tutaj są chyba dwa wordy, no prawda? No, ja jestem jak na razie na którym poziomie drugim. Dobra. Pyk, pyk. A jak można się zatrzymać? A, kliknąć, dobra, dobra, dobra. Mam checkpointa, dobra. Checkpoint. O Jezus Maria. Ja tam stoję. O dobra. Na pełnej, zalicz się, zalicz się, dobra. O kurde, nie, bo ja spadnę. Aha, spadłem i nie zaliczyło. No to super. Czekajcie, czekajcie, tam. Ale nie tak, tylko tak trochę siły daj, no. O, no halo, o dobra. Bang, bang, bang. Ej, no jestem, czekajcie, ja to zrobię. Jednak nie. Bang. O, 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 to jest typek jakiś tutaj. Dobra, teraz patrzcie, jak to robię. Żartowałem. No ej, dobra, bo ja się muszę tam zatrzymać wtedy. O, ale bym zdedał. Dobra, jest tu checkpoint. Ej, ej, ej. Oczywiście link do tej gry macie w opisie. Dobra. Teraz trzeba się tutaj tak dobrze odbić. Okej. Dobra, mam. Stój. To jest jakiś przyspieszacz. Ziu! No i dupa z tego przyspieszacza. Dobra. I... No, zaliczy się, zaliczy się czy nie? Chyba się zaliczył, dobra. Nie. Dobra, zaliczył się. Teraz wiem, że się zaliczył. Lecę, lecę, lecę. Dobra, mam. Dobra. No aha, no to super, że sobie walnąłem. Dobra, mam. I przyspieszacz. Aha, tutaj była dziura, no to smerfastycznie, kurde. Tutaj dziura. Myślałem, że tam był przyspieszacz. Tutaj dziura była, a kurde, to nic nie wiem, dobra. A co to robi, to czarne? Aha, nic nie robi? Okej. Aha, tu jest wiatr, no to super. O. Na pierwszy, czekajcie. Dobry moment trzeba. I teraz, no i widzicie, jak ja dobry jestem? Ale na krańcu stanąłem, dobra.
Jezus Maria. Aha, na tym nie może się zatrzymywać, no to fajnie. Dobra. To mnie bije czy nie? Nie wiem, lepiej nie chcę sprawdzać. Aha, tu była lawa, no to super. Ojej, ojej. Mogę tak naraz przejechać? O, Jezus Maria. Dobra, teraz lecimy. Ej, bo to mnie zabije, czy nie? Dobra, nie bije mnie, to jakby nie zabija. Na którym już jesteśmy? Na 24, a w sumie u góry to mam, dobra. Dobra, mam checkpointa. I. Jestem ciekaw, czy wystarczy czasu, żeby do drugiego worldu dojść. A teraz tam. Dobra, jestem. Teraz tu. Szybko speedrun robimy. No nie możemy się pierdzielić. To, o kurde. Ej, te speedy chyba nie działają. O, a mogę się zatrzymać, dobra. O, ja dupiam. Dobra, lecę tak na raz. Po, udało mi się. A, jestem dobry, nigdy w siebie nie wątpiłem. Co jest? What? Jezu, to serio nie. Jeszcze trochę. Jest, jestem. O kurde, no to super. Cieszę się niezmiernie. Doleciałem. Ło! Dobra, jestem, jestem. No wpadaj do dziurki. Dobra. Lecę gdzieś, nie wiem gdzie. O, mam checkpointa, dobra. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, fajnie jest. Nie. Mogę tak na raz pojechać? Chyba nie. <clears throat> Stój. Bęk. Dobra. Dobra, jest, lecimy, lecimy, lecimy. Żartowałem. A. Czekaj, bo na to się nie może zatrzymywać. Tak. Pyc, pyc, pyc. Dobra, lecę, lecę i zatrzymuję się. Ej, bo tutaj trzeba jakiegoś chorego drifta zrobić. Sorry widzowie, jeśli słyszycie moją myszkę, ale tutaj muszę klikać. Nie wiem, czemu tak mocno klikam w ogóle. No aha, no to super. Teraz dolecę? Dolecę. Oj, oj, oj. Oj, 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 Jezus Maria. Spokojnie, panie. Aha, no to super. Stój. Dobra. Co to tam jest? Jezu, i to trzeba teraz tak dookoła, ja dupiam. Nie bij mnie. A. O kurde, ja myślałem, że już spadłem. O Jezus Maria, teraz dookoła tego trzeba. No to super. Dobra. Leć. Leć. I lecimy. Nie śpimy. Dobra. Ło. Tak wlecę? Chyba nie. Tak, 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 tak. Dobra, lecimy. Nie. Aha, to mnie zabiło. No to super. Dobra, teraz. Teraz. Czemu nie ma tutaj speeda? Bez sens. Ile to jest poziomów w ogóle w tym pierwszym worldzie? Halo? Ktoś wie?
Dobra. Doleć, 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 doleć. Dobra, doleci, doleci, dobra. Tu. Teraz trzeba tak mocno, żeby nie wypaść, dobra. O Jezus Maria, najgorzej na całym świecie. Dobra. I teraz spróbujemy tak. Tiki, ting, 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 ting. Dobra, jestem. Ło, ale fajne. Co to? Kuleczka? Dobra, o, tepnęło mnie gdzieś tam, tepło. Jestem dalej w pierwszym wordzie, myślałem, że już w drugim jestem. Ło. Au. Kaczuszki. Dobra, ale do góry leć, a nie. Co, fale? Jakiś ten tego? Jo, tam były fale. Ło! Kurde. Nie, nie rób tak, bo kurde. Ej, ej, bo tak za daleko to nie zajdziemy. Jeśli nie zdążę tutaj przyjść do drugiego wordu, to do mnie pisze. Proszę teraz do mnie nie pisać. Dobra. Nie pisać do mnie, powiedziałem. Co jest? Ale speed na tej wodzie był. Powiedziałem nie pisać! Dobra, lecimy dalej. Oj. To jest drugą stronę, o Jezus. Dobra, lecimy do góry. Da radę mnie. Ło, ej, fajne, fajne akcja, jeszcze raz. Oj, oj, oj. Dobra, fala, pozdro. Tak, tu. I o, teraz fajnie będzie z górki. Dum, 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 dum. Oj, nie, nie, dobra, nie, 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 nie. A. Ej, ja chcę, czekajcie, czekajcie, ja chcę na to. Ju, ło. Ju. A, hardcore jestem, hehe. No, wleć tu. No, dupku. No. Ło, dobra, jestem. Teraz tam. Nie tak. Ej, no co teraz trzeba od początku? No dobra. To ja pójdę tą stroną. Tamtą nie idę. Tamta jest pechowa. O, widzicie? Mówiłem, że pechowa tamta jest.
Dobra. A ja tam dolecę? Nie wydaje mi się, ale dobra. No, a dobra, bo tu wiatr jest. Ale proszę mnie tak nie pchać. Ło! I dobra, to było zamierzone, tak. O kurde, tutaj była ta fala. Ding, ding, ding. Dobra. Teraz trzeba po prostej linii. O, fajna prosta linia, kurde. Więcej prostych linii, tak. Siema kaczka. Co tam u ciebie, jak życie mija? Nie, nie, dobra. Ja mam kurde wyczucie. Dobra, i teraz lecimy. Uhu. Kiedy jest koniec tego pierwszego worldu? Halo. Dobra, tak. Ta. O kurde, myślałem, że już wpadłem. Dobra, jestem. Teraz lecimy tu, ale stój. Nie, nie, nie. Dobra, ja jestem jakiś upośledzony. Ale pięknie to wyszło, dobra. Dobra. Jak ja mam tu trafić? Dobra, trafię, nieważne. No aha, no, idę tą stroną, tamta pechowa. O, widzicie, jakie szczęście, tamta serio była pechowa. Kaczki, siema. Oj, Jezus Maria, nie da się tam w wodzie zatrzymać. Kaczki, wy mi coś robicie? Nie, nic mi, a. Robicie to, że mnie odbijacie i wtedy, kurde, takie rzeczy się dzieją, dobra. Oj. Halo, kiedy koniec tego pierwszego worldu? Oj, oj. I teraz lecimy. Dolecisz, dolecisz, dobra. Ej, to jesteś super piłeczka. Jezu, co ja gadam. Proszę nie robić tak. Teraz muszę tutaj trafić. No to, że fajnie trafił. Traf. No serio, milimetry. Traf tu. No dziękuję. I. Leć do góry. Gdzie jest koniec, halo. Dobra. I. No leć. Ale że nie spadaj. Dobra, nie spadnę, nie spadnę i nie spadnę. Jestem super. Dobra. To lecimy tu. To mnie pizgnie. O, dobra. Nie, nie, nie. Dobra, mam tu checkpointa na szczęście. Nie, no co ja robię ze swoim życiem? Tutaj. Teraz, na spokojnie. Ding, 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 ding. No, na spokojnie, kurde, na spokojnie, już. Oj. Nie, dobra. Jak ja mam to niby zrobić? No, super. Jakim jestem gównem? Nie, no serio, totalnie. O, dobra.
Dobra, jest. Siema, typeczku. Daj swoją piłeczkę. O, ale żeś się tepnął. Ło. Ty, nie! Ło! Przeskoczyłem! Nie, coś to było pewne, że ja to przeskoczę. Co teraz? Co teraz? Halo. Aha, to ja już przeszedłem World 1 i World 2? Kiedy? Aha, no to mi się to podoba, nie? No, to kurde zarąbiście, przeszedłem to. Nawet nie wiem kiedy, żebym przeszedł World 1. Myślałem, że dalej w Worldzie 1 jestem. Ała. Dobra. To lecę tam. Okej. Dobrze widzowie, ja dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapeczce w górze. No i co, ja się już z wami żegnam. Pa, pa!